Straży Miejskiej w Starogardzie Gdańskim. Na filmie widać strażników bijących skutego mężczyznę. Do incydentu doszło podczas zatrzymania pijanych na dworcu PKP. Prezydent miasta zapewnia, że sprawa zostanie wyjaśniona, ale szef straży nie widzi problemu. Robert Gusta.
Dworzec kolejowy, gdzie doszło do zatrzymania mężczyzny, znajduje się zaledwie kilka metrów od siedziby Straży Miejskiej. Był późny wieczór. Zatrzymany po skuciu kajdankami został przeprowadzony do budynku. Już w środku mężczyzna otrzymał kilka dyscyplinujących ciosów, co zarejestrowała jedna z osób, która była akurat w pobliżu.
Wszystkie zachowania, które wykraczają poza normy i obowiązujące zasady, są naganne i niedopuszczalne.
Uderzeń pięścią w plecy po zastosowaniu wcześniej kajdanek nie ma w dopuszczalnych prawem środkach przymusu bezpośredniego. Komendant Straży Miejskiej twierdzi, że przeglądał nagranie, widział też zdjęcia z własnych kamer monitoringu i nie widzi w tym żadnego problemu.
Ja uważam interwencję strażnika miejskiego za prawidłową.
Z ust komendanta nie padło ani jedno słowo potępienia. Przełożony broni podwładnych, twierdząc, że to oni wcześniej zostali zaatakowani przez agresywnego mężczyznę.
Są długoletnimi pracownikami policji, Straży Miejskiej z przeszło dziesięcioletnim stażem. O przekroczeniu uprawnień przez strażnika no, na razie nie możemy mówić, bo toczą się czynności w tej sprawie.
Czynności prowadzi policja. Zarzuty spożywania alkoholu w miejscu publicznym i znieważenia funkcjonariuszy Straży Miejskiej usłyszał już zatrzymany mężczyzna. Wobec strażników toczy się odrębne postępowanie.
W tej sprawie zabezpieczony już został monitoring, a także dokumentacja z interwencji. Obecnie wyjaśniamy bliższe okoliczności tego zdarzenia.
Straż Miejska w Starogardzie Gdańskim od dłuższego czasu nie ma dobrej passy. Na portalach społecznościowych pojawiły się apele o jej rozwiązanie z informacją o olbrzymich kosztach funkcjonowania i słabych efektach służby.
Oceniam bardzo kiepsko Straż Miejską w Starogardzie Gdańskim. Nie są uprzejmi, są aroganccy.
Według mnie to Straż Miejska ma wszystkie interwencje według mnie w dupie, że tak powiem.
Na pewno to nie było dobre i nie fajne z ich strony. No nie powinni się tak zachowywać.
Pytanie, czy możliwe jest jakiekolwiek wytłumaczenie takiego zachowania funkcjonariuszy.
Powód w postaci zdenerwowania funkcjonariusza, na przykład strażnika miejskiego czy gminnego, no nie jest wystarczającym powodem, żeby kogokolwiek uderzyć.
Władze Starogardu, którym podlega Straż Miejska, z wyciągnięciem ewentualnych konsekwencji czekają na zakończenie policyjnego postępowania. Robert Gusta, Wydarzenia.